Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola się święci. Niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec was nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Chrystus uczy nas modlitwy Ojcze Nasz i również mówi o przebaczeniu. Jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec was nie przebaczy wam waszych przewinień. A więc chciejmy przebaczać ludziom, jeżeli są gotowi na pojednanie. Kochani, życzę wam miłego, pogodnego dnia.